When are you going to release Counter-Strike 2?
Nah, nah, nah.
No hej, to ja. Jestem chory. Nice. Pewnie słychać to bardzo. 2 dni temu miałem temperaturę 39,0. Pierwszy raz w życiu. Nigdy w życiu takiej nie miałem. Czułem się, jakbym miał umrzeć zaraz, zaraz, nie? Teraz jedyne, co mnie, że tak powiem, wkurza, to katar i kaszel. Ale z tym mogę przeżyć. Z temperaturą taką wysoko to dosłownie nie ma jak. Ale tak, dzisiaj będę grał w CS2. Ten test, co jest, chyba już prawie każdy go ma. Jak nie każdy. Uproszczony. Może najpierw uproszczony zagram. Bo jest, muszę zobaczyć, czy w ogóle, nie wiem, czy nie zresetowało mi ustawień, czy coś. Generalnie, co ja sądzę o CS2? Zarąbisty. Z tego, co widziałem. To jest pierwszy raz, jak gram. Więc, no. Menu jest fajne. O kurde. <laughs> Jakie fajne. He? Czemu jest tylko 5 terrorystów? Nawet spoko. Podoba mi się te wszystkie ulepszenia graficzne, o wiele lepiej wygląda. Niektórzy nie lubią tych zmian, ale mi się bardzo podobają te zmiany. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Te nowe smoki, mołotowy, te wszystkie ulepszenia graficzne, nowe modele broni. Zobaczcie, jak gość ma fade. Zobaczcie, jak to zarąbiście wygląda. Ja pierdzielę. Jakie piękne. I chyba nie zresetowało mi żadnych ustawień. Poczekaj, daj mi, kurde. O kurde, Valorant, let's go. Czekaj. Właśnie, bo ja słyszałem, że ten tutaj system kupowania jest troszeczkę śmieszny. Tutaj, no, zobaczcie, tutaj na przykład nie mam do kupienia teraz. UMP na przykład. Ja nie wiem, jak to zmienić. Ale dobra, biorę kałacha. Weźmy to, weźmy to. I jak ten model zarąbiście wygląda. Ja pierdzielę. Cudnie, cudnie, cudnie to wygląda. Mołotow. <laughs> Nie, ten Source 2 jest OP. Dobra, czekaj. Muszę coś faktycznie zrobić w tej rundzie, a nie tylko patrzeć. O. Co? Właśnie, tu jest ten zarąbisty system, który fajnie wygląda. O, ten kontrolowany recoil celownika, widzicie? Jak ja to zobaczyłem, ja dostałem taki hype. Ta rzecz mi się tak podoba. To troszeczkę w Valorancie jest. W Valorancie jak celuję z broni, na przykład z Vandala, to twój celownik to jakby idzie za recoilem. I mi się to bardzo podoba. Ale tutaj dosłownie celownik idzie tam, gdzie recoil. Prawie idealnie. I mi się to tak podoba, bo to moim zdaniem nie psuje gry. Niektórzy nie lubią tej zmiany, ale mi się to bardzo podoba. Na pewno pomoże nowym graczom i widziałem, że z gameplaya, co ludzie wysyłają i w ogóle pokazują w necie, na YouTubie, streamach, Twitchu i takie tam, o skinek.
Yo. To praktycznie nikt nie używa tego, więc ja przez chwilę myślałem, że w ogóle ten system usunęli. I trochę mi się sadgę zrobiło, ale potem zobaczyłem, że ktoś w końcu używa tego i I'm happy now. I'm happy. I'm very happy. Ten model tego Deagle'a jest taki zarąbisty. Czekaj, o, jest. Idziemy jakiegoś one-topa Kurde, mogę się zbindować, czekaj. Ja słyszałem, że w ogóle tutaj ma bunny hop nie działać w tej grze niby. Co wydaje mi się dziwne i wydaje mi się, że po prostu skill issue ze strony ludzi nie umieją bhopować. Okej, ja teraz sprawdzę, czy się da. I wam powiem. Bo ja jestem pro bhopper, każdy o tym wie. Okej, to było. Na pewno się da, przed chwilą mi wyszedł skok. Dosłownie da się, co ludzie wygadują w necie. Dosłownie się da. Ewidentnie da się cały czas bhopa robić, po prostu ludzie skill issue mają. Ja zbyt dużego hype'u nie mam na tego CS2. Naprawdę nie obchodzi mnie to, czy on wyjdzie, nie wiem, za tydzień, za dwa, za miesiąc, za rok. Fajnie by było, gdyby wyszedł jak najszybciej, ale mnie jakoś to naprawdę za bardzo nie obchodzi. Ale naprawdę gra wygląda zarąbiście. Wszystko mi się podoba z tego, co widziałem. Jak na razie gram i też wszystko mi się podoba, oprócz HUD-u. Ale to muszę się po prostu przyzwyczaić. Ten amunicja na dole, ten Kevlar. Trzeba się do tego przyzwyczaić po prostu. Niektórzy ludzie też obawiają się, że na przykład im CS2 nie pójdzie na kompie, bo wiecie, lepiej wygląda tak i tak dalej, nie? Będzie bardziej wymagający na starszych komputerach, może nie pójść. Ja oglądałem analizę od takiego gościa, Three Clicks Philip. To jest zagraniczny gościu taki, on robi bardzo fajne analizy. Tak naprawdę jeśli chodzi o takie filmy z CS-a, to tylko go oglądam. Ja polskiego YouTube'a nie oglądam, więc nie wiem, kto w Polsce na takie coś robi podobnego. I ogólnie różnica w FPS-ach jest mała, jeśli w ogóle jakakolwiek. Ten silnik Source 2 jest naprawdę dobrze zoptymalizowany. Ja bym się nie obawiał, a jeśli jesteście naprawdę ciekawi, czy on CS2 pójdzie, to przecież jest ten teraz test. Prawie każdy ma do niego dostęp, musi spełniać tam jakieś wymagania, chyba ranga, Prime i coś tam jeszcze. Dobra, dość uproszczonego. Daj mi mecz normalny, Premier, ten nowy tryb z tymi rankingami. To jest w ogóle zarąbiste, że widać dosłownie ranking światowy. I ja nie mogę. Można coś ze znajomych porównywać. Teraz teoretycznie najlepszym graczem w CS2 jest Venom 026 Fire for the win. Dobra, wyposażenie, właśnie to. Ja no, to wam pokazałem, ale ogólnie tam musisz wybrać w ogóle loadout, tak jakby. Co jest troszeczkę dziwne i nie wiem, czy mi się to podoba, bo na przykład w meczu nie mogę na przykład UMP kupić, jeśli mam wybrane na przykład, nie wiem, Maka 10. Ja teraz trzeba banować mapy i TT. Rangę tutaj od razu widać, kto jest. Zbanuj trzy mapy. Czemu Nuke? Nie. Vertigo Overpass, błagam. Na Inferno będziemy grali. Stronę startową. Gościu, ja nie wiem, nie znam się. No i Fantastic Bombastic, kurde. Jak tu ładnie! What the hell? I jak to fajnie wygląda. Zarąbiście. Jeśli chodzi o wygląd, to CS2 jest OP. Banana! O kurde, faktycznie banan jest na bananie. Wow! O, tu widać, skąd niby przyszliśmy, ty. Czekaj. Pa, tam jest nasz samochód, tu jest taka lina, po której pewnie się wespnęliśmy. Counter Strike Lore, kurde.
A! W ogóle nogi widać. To jest chore w CS-ie, dosłownie nogi widać, what the hell. Niektórzy też narzekają, że mapy są zbyt jasne, zbyt kolorowe. Nie wiem, gościu, w ustawieniach możesz gammę zmniejszyć albo jasność gry, jeśli ci to przeszkadza. Dla mnie to pięknie wygląda wszystko, mi się to bardzo podoba. Już CS nie wygląda, jakbym depresję miał 24/7, mimo że mam, ale już nie wygląda tak, kurde, smutno. Nie dość, że czasami Counter-Strike gra sama w sobie powoduje u ciebie depresję i załamanie psychiczne, to jeszcze mapy wyglądały jak definicja załamania psychicznego. Przerwa techniczna 2 minuty, super. Nie tęskniłem za tym. Usuńcie to. Jezu, ta krew! Jezus Maria! Gościa dosłownie poćwiartowałem.
Drop AWP. Guys, drop AWP.
Pod czym jest voice chat? On chce drop AWP, ja chcę mu powiedzieć, żeby się pierdzielił. Come on, come on, come on, muszę mieć jakiś gameplay co najmniej, troszeczkę jakiś. To oni run boosta zrobili? Ja widziałem człowieka latającego? O! Nie! Ała, co to za nade chory? Jak poleciał! Nie! To menu kupowania też mi się nie za bardzo podoba. Ten system tego wyposażenia w menu, że musisz wybrać, kurde, loadout, że nie możesz na przykład mieć wszystkich SMG tutaj. Nie możesz mieć tylko 3 SMG, 2 shotguny do wybrania. Nie masz wszystkiego. To jest troszeczkę dziwne i nie wiem, czy mi się to podoba, ale nie wiem, czy ta zmiana w ogóle była potrzebna. To jest po prostu zmiana, żeby było inaczej. Zmiana dla zmiany. Ja nie mówię w ogóle, jak piękne te mapy są. Co? Inspect granata? Nie gadaj! Czekaj, ja nie wiedziałem o tym. Można inspektować nejdy. Nie, oni, nie. Ja już to widzę, oni dodadzą skiny do smoków. Nie gadaj. Co jest? Jak ja nim kręcę? Wow. I będą teraz te filmiki, jak ludzie surfują. To teraz zamiast machania karambitem albo innym nożem będzie, kurde, <laughs> machanie tym flashem. Jak się da zinspektować Zeusa, to dosłownie żyjemy w społeczeństwie. Ja pierdzielę. <laughs> Jak dziwacznie to wygląda, kurde. Decoy. Ja nie mogę. How the fuck do you play this game without info? Gościu, jest dosłownie pub. To jest limited test build. To jest dosłownie test build CS-a 2. I gość narzeka, że infa ludzie nie podają. Dobra, MP5 zobaczymy. Piękna. Pewnie tak samo gówniana. O Jezu, jak się wystraszyłem! Matko, co za ninja! A bomba jak leży, to fajnie taktika. Ale to oświetlenie jest zarąbiste. Ja pierdzielę. <laughs> Grają na tym. Na dzwonach, na spawnie.
No ładnie nawet. A ile tu mecze trwają? Czy to jest 30 rund? Czy 16? Ile to? Jak ja tu mam siedzieć przez 30 rund, to ja nie wiem, czy dam radę. Druga połowa. Jakie to jest dziwne, nie? O, mam bombę. Da się inspektować bomby! Skin do bomby, let's go! Nie mogę się doczekać posiadania StatTraku na bombie. Będę mógł liczyć, ile razy bombę podłożyłem na B. Ja właśnie teraz zauważyłem, ten kałach jest ustawiony na zasięg, nie wiem, 2 kilometrów. Widzicie to? <clears throat> Tutaj. Ja dosłownie pokazałem palcem na monitorze, jaki ja jestem idiota. Dosłownie tam ustawiasz zasięg, na jaki chcesz celować. Czemu to jest tak wysoko? Czemu? Czemu? Ja się nie dziwię, że terroryści strzelać nie potrafią, jak oni są wycelowani na 2 kilometry. Oni strzelają nad głowami. Nie, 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 to jest niemożliwe. Spalony kurczak faktycznie kurczaka daje. Nie, to musi być easter egg, niemożliwe. Kocham tą grę. Ej, ja już widzę skina do, nie wiem, Mołotowa, jakiś crossover z jakąś firmą, nie wiem, z piwem albo <laughs> coś. To by było śmieszne, nie? Imagine crossover, skin do Mołotowa, kurde, nie wiem, żubr, tyskie, cokolwiek. To by było śmieszne. Ja bym kupił dosłownie. Za każde pieniądze. For fun. Ale fajnie tutaj wygląda. Porażka. To jest coś porażka. Cringe, cringe, cringe. Nowy przedmiot. O. Wow, wow, wow. I właśnie. <clears throat> Teraz wam to pokażę, to menu śmieszne. Zobaczcie, mam pistolet startowy. Mogę sobie wybrać między oczywiście USP-em, P2000, pozostałe pistolety i tutaj mogę sobie wybrać, jakie pistolety chcę mieć. Tylko z jakiegoś powodu, jak ja klikam, o, teraz mam, muszę tutaj przeciągnąć na przykład CZ-kę, jakbym chciał, albo nie wiem, R8. Czemu nie mogę po prostu mieć wszystkiego naraz? Jest jakiś powód? Dosłownie po co? Albo tutaj pośrednie, zobaczcie. Nie mogę mieć na przykład Negewa, nie mogę mieć P90, znaczy mogę mieć, ale nie mogę mieć wszystkiego naraz, co jest głupie. <laughs> Nie wiem, po co to jest. To dosłownie nikt o to nie prosił. I ja tutaj właśnie zauważyłem slot na granaty, więc ewidentnie będą skiny do granatów. Ja pierdzielę. Karabiny, tak samo z karabinami tutaj. Na przykład nie mogę mieć Scar 20. O, nie mogę mieć. O, jak to zamienię, to teraz Scouta nie mogę mieć. FAMAS? Mogę mieć dwie M-ki, co jest dość ciekawe, ale dosłownie. Bro. Why? Why nie mogę mieć wszystkiego po prostu? To jest troszeczkę dziwne i się to mi nie podoba, mi się to. Jakby CS2 wyszedł teraz w tym stanie, jakim jest, to ja bym nie był zły, naprawdę mnie to nie obchodzi. Na pewno jakiś hardkorowy gracz CS-a by był, nie wiem, zły, że zmienili ten system, HUD jest nie taki, nie wiem, coś mi się nie podoba. Jako gracz CS-a, który tak naprawdę gra w to raz na tydzień, to naprawdę <clears throat> nice. To są moje wrażenia z CS2. Idę czekać na premierę Paydaya 2. W sumie sprawdzę, za ile wychodzi. Na filmiku sprawdzę, na filmiku. Za 7 godzin, 2 minuty 50. W tym czasie, nie wiem, zmontuję filmik, I guess. Ja się będę z wami żegnał. CS2 jest nawet spoko. No to chyba się żegnamy. Subskrybuj.